Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w następnym nagraniu. Dzisiaj las. A to dlatego, że zamiast iść od razu w góry, postanowiłem przetestować, a dokładnie rozłożyć pierwszy raz mój nowy namiot, który powinien być z większą odpornością na wiatr. A dokładnie chodzi o Apex Geo dwieście. Wideo będzie nagrywane jednym ciągiem, bez żadnych dodatkowych, zbędnych scen. Dlatego, że chcę zaoszczędzić Wam jak najwięcej czasu, a dodatkowo zależy mi na tym, żeby jak najszybciej, jak najszybciej rozłożyć ten namiot, który w sumie nie jest jakiś lekki. On waży całe opakowanie około trzech kilogramów, ale tu już mamy napisane, że powinien wytrzymać trzy tysiące milimetrów opadów. Jest ognioodporny i dodatkowo ma o, podobne, podobny stelaż jak mój poprzedni namiot, który dalej mam, ale on jest na lżejsze wypady. Po raz kolejny to jest pierwszy mój kontakt z tym namiotem i wewnątrz opakowania on jest związany takimi tasiemkami i sądzę, że to raczej będzie musiało być wymienione na coś, co jest na przykład na szybkiej złączce. Zakładam, że stelaż oraz szpilki. To akurat jest tył. Jak widzicie, po raz kolejny ja dopiero to pierwszy raz otwieram. O, i ciekawą rzeczą, jaką widzę, jest to, że są w różnych kolorach elementy stelażu, co prawdopodobnie powinno być ułatwieniem w momencie składania go, szczególnie w ekstremalnych warunkach, ponieważ mamy trzy pałąki. Dwa są z niebieskim, więc to są te, które się krzyżują. Nie są jakieś grube, jeśli chodzi o porównanie do tych, które mam w tym ultralekkim namiocie. Ale tamten namiot nie nadaje się do wyjść na duże wiatry, co zresztą widzieliście. A ten, jeżeli to nie jest kłamstwo, jest testowany w prędkościach nawet sto kilometrów na godzinę, co w sytuacji mojego użytkowania jest dużo ważniejsze w sytuacjach górskich, gdzie pogoda zmienia się drastycznie. Rozłożenie tego namiotu nie jest proste, ale też powinienem zacząć od szpilek, które wyglądają tak. Są wykonane chyba z aluminium, są bardzo lekkie.
No dobra, tak jak widzicie, jest to kształt kopuły geodezyjnej. Nie używałem wszystkich śledzi dookoła, e, tylko tak ogólnie chciałem go po prostu przymocować, aby zobaczyć, jaki jest jego kształt. Same linki dodatkowego odciągu, czy odciąg ogólnie sam w sobie, widzę, że jest, możecie zobaczyć, dość grube są, syntetyczne. Ciekawą rzeczą jest to, o, może wentylacja. Tutaj z tyłu namiotu, tak, to jest tył, to jest otwór wentylacyjny. Wzmocniony tak samo, spoko, fajnie. Tutaj z boku też widzę jakieś dodatkowe otwory. Po co one są? Czy to jest tak, tam jest dodatkowa wentylacja. Tak. I ten namiot też zależało mi na tym, żeby kupić, bo ma bardzo ciekawe rozwiązanie. Jak widzicie, tam stronę wejścia jest tak, że w momencie, kiedy rozłożycie namiot, ma-, możecie otworzyć lewą stronę, środkową sekcję albo prawą stronę. No, zależy, z której strony patrzycie. Także jeżeli wiatr będzie bardziej zacinał z jednej strony, ja mogę otworzyć sobie wyjście z drugiej. A kiedy wiatr będzie zacinał z drugiej strony, mogę otworzyć to wejście i będzie mniej mnie napierał do środka namiota, namiotu wiatr, a jeżeli wiatr będzie totalnie z tyłu, otwieram centralną część i też to powinno działać. To jest zaciąg na gumkach i jeżeli mam zamiar otworzyć tą stronę, środek, wystarczy, że zdejmuję jedną gumkę, drugą gumkę, rzepy i otwieram część środkową. Muszę powiedzieć, że wykonanie tego namiotu nawet jest bardzo fajne. Już mi się podoba. Tak samo tutaj.
Ok. I zwijamy tą część. Mamy tą środkową sekcję otwartą, a ze stronami wygląda to podobnie. Zamykamy jedną stronę, po prostu odpinamy ten odciąg, zapin-, zapinając tylko sekcję środkową. I również tutaj zwijamy to, łapiemy sobie na bloczku i znowu z tej strony mamy wejście. I tak samo to działa ze strony odwrotnej, mam na myśli drugą stronę namiotu. Dlatego jeżeli chodzi o warunki, w których ja naprawdę teraz e, wiem, w jakich mogę się znaleźć, dla mnie to jest naprawdę strzał w dziesiątkę. Nie jest to tani namiot, to na pewno nie, no bo w okolicach on kosztuje osiemset pięćdziesiąt złotych w Polsce, z tego co myślę, bo to jest w okol-, y, koszt tego namiotu średnio utrzymuje się na poziomie sto siedemdziesiąt funtów. A biorąc pod uwagę obecny przelicznik, to tak wychodzi. I kolejną rzeczą, jaka jest dość ciekawa, to jest ilość miejsca w tu w przedsionku, ponieważ jeżeli będę chciał sobie coś ugotować, a będzie naprawdę lipna pogoda, to patrzcie, ten plecak jest wielkości, może tak będzie lepiej to wyglądać, pojemności trzydziestu litrów. To jest naprawdę dużo miejsca, aby dokonywać sobie jakichś przepakowań, zostawić buty, albo powiedzmy właśnie ugotować sobie coś bez ryzyka, że spalimy namiot, mimo że właśnie jest, e, ognioodporny ponoć. Wejście do środka wygląda tak. Też ma dość wysoko osadzoną, e, wiatrochron, e, membranę chroniącą od wiatru. Jak zauważyliście, namiot rozkłada się w całości. Oczywiście można odpiąć środek w celach na przykład umycia, ale cały namiot rozkłada się na jeden strzał, że tak powiem. A więc może wejdźmy do środka. Ok. No i tu jest naprawdę przestronnie. Kurczę. Przede wszystkim świadczy o tym sam fakt tego, że, e, statyw dość wysoki stoi tutaj luźno. Jeżeli chodzi o to, czy to jest dwuosobowe, powiem tak. Ja, gdybym wszystko poodciągał jak najdalej się da, leżałbym tu. No śmiało druga osoba może się koło mnie tutaj zmieścić, ale biorąc pod uwagę to, że <clears throat> na wyprawach będę chodził sam i wolę to miejsce wykorzystać w inny sposób, na przykład przebrać się czy coś innego zrobić, To myślę, że wolę to wykorzystać na sprzęt niż, niż zabieranie drugiej osoby, więc jeżeli chodzi o jednonocny wypad w dwie osoby, śmiało, po pełnym rozciągnięciu można to osiągnąć, ale jeżeli chodzi o spędzenie więcej niż jednej nocy tutaj, w tym namiocie, w kilka, w dwie osoby, no to myślę, że już byłby to problem. No i dobra, nie więc już bawełnę wnętrze. Siedząc tutaj, po lewej stronie mamy dość spore dwie duże kieszenie. Tu jest went-, otwór wentylacyjny, a tam tropik po drugiej stronie. Właśnie jest miejsce, gdzie można go y, na rzep otworzyć, tak samo jak po drugiej stronie, y, aby otworzyć wentylację. To samo jest z tej strony, jeśli chodzi o kieszenie dla drugiej osoby. No i bardzo przestronny przedsionek. Idąc do tyłu, nad głową mamy tutaj bardzo dużo miejsca, ponieważ ja siedzę tutaj i mam jeszcze luz. Przypominam, mam metr osiemdziesiąt dwa wzrostu. Z tyłu otwór wentylacyjny w tylnej części namiotu, który pokazałem wcześniej. E, widzę tutaj do małe, małą lupkę, żeby sobie coś przyczepić. Podejrzewam, że ja będę miał tu jakieś światło, albo tutaj, bo tutaj nad wejściem też widzę, że coś takiego jest. No i od na tyle jest to miejsca, że tak widzicie, statyw jest totalnie złożony. Jest w wysokości dwóch moich stóp, a rozmiar mojego buta to jest czterdzieści trzy i on mieścił się tutaj z tyłu, praktycznie dotąd był. Także obszerny jest w środku. No i jeżeli zastanawiasz się, jak sobie poradzi w warunkach ekstremalnych, jak na Wielką Brytanię, no to zapraszam Cię do tego, abyś został na dłużej albo została. No i widzimy się w następnym nagraniu. Mam nadzieję, że dzisiaj ci przy-, dzisiejszy odcinek przypadł Ci do gustu. Trzymaj się, cześć!